Witam. Oglądacie Klocki Kanał. Dziś omówię dla Was zestaw 44028 z serii LEGO Hero Factory Invasion from Below. Set został wydany w 2014 roku. Ja kupiłem go jakieś 2 miesiące temu i właśnie teraz przyszedł czas na jego recenzję. Na wstępie zaznaczam, że jest to mój pierwszy kontakt z Hero Factory i mam nadzieję, że się nie zawiodę. Zestaw kosztował mnie 120 zł. Czy wart jest swojej ceny? Zapraszam do recenzji. Pudełko. Pudełko jest raczej mniejszych rozmiarów. Na jego przedniej stronie znajduje się ilustracja przedstawiająca naszego zbudowanego robota. Oprócz tego jest tutaj tradycyjnie logo LEGO, nazwa serii, czyli Hero Factory Invasion from Below, przedział wiekowy od 8 do 14 lat oraz numer zestawu 44028. U dołu opakowania znajduje się ilustracja pokazująca głównych bohaterów, których znajdziemy w zestawie, a także ich wrogów, czyli kokon oraz dwa małe potworki. Na tylnej części opakowania znajdziemy ilustrację prezentującą możliwości bojowe naszego robota. Widzimy tutaj strzelające pociskami pistolety, miotające rakietami wyrzutnie rakiet, ruchome działo, a także odejmowalną górną część robota, która okazuje się być samodzielnym myśliwcem latającym. Tak się prezentuje pudełko z boku, drugiego boku, od spodu oraz z góry. To tyle o samym pudełku, zajrzyjmy do środka. Opakowanie otwiera się szybko i przyjemnie, a w środku znajdujemy instrukcja, naklejki, raz, dwa, trzy torebki z klockami, a także dwa szkieleciki naszego robota. Przyjrzyjmy się bliżej poszczególnym elementom.
Oto i one. Jak widać, najwięcej jest tutaj czarnych elementów ze złączami kulowymi, z których budować będziemy szkielet naszej machiny kroczącej. Bardzo fajnie prezentują się te niebieskie elementy będące pancerzem naszego robota. Mają fenomenalne kształty. Już teraz nie mogę się doczekać, kiedy będę je montował do nóg oraz korpusu naszego robota. No to są oczywiście skrzydła do górnej części odejmowalnej, która będzie samodzielnym myśliwcem latającym. Bardzo duże wrażenie zrobiły na mnie elementy kokonu. To jest bardzo fajny kolor oraz bardzo fajny kształt. Samo tworzywo jest gumowane, także no, wygląda to rewelacyjnie. Zobaczymy, jak będzie wyglądało po złożeniu. Dostajemy tu również dwie duże stopy do robota. Dobrze, że są duże, przynajmniej model będzie bardzo stabilny. O tak wyglądają dwa potworki, które wyskakują z kokona. To są siedzenia dla naszych bohaterów. Trochę mnie drażni ta jaskrawa, pomarańczowa kolorystyka. Szybki osłaniające bohaterów. To jest działo główne naszej machiny kroczącej. I z ciekawszych elementów to już chyba wszystko, bo tak poza tym to zostają tutaj jakieś tradycyjne elementy technikowe, jakieś stożki albo inne małe nakrętki. Ja zabieram się za budowę. Tak wygląda zbudowany zestaw. Jak widać, składa się on z kokona oraz z dwóch stworków, które z niego wyskakują i atakują naszego robota kroczącego. Sama budowa zajmuje około 15 minut i przebiega bezproblemowo. Na uwagę zasługuje tutaj fakt, że w zestawie było tylko 6 drobnych naklejek. Ja normalnie naklejek nie przyklejam do budowanych przeze mnie modeli, natomiast tutaj, ponieważ one idealnie pasowały do tych szybek, no to już po prostu nie mogłem się powstrzymać i przykleiłem je do tych szyb i muszę powiedzieć, że jestem z tego faktu bardzo zadowolony. Instrukcja tradycyjnie u LEGO była bardzo czytelna, klocki nie miały żadnych defektów, dlatego budowę oceniam bardzo pozytywnie.
Recenzję właściwą rozpoczynam od prezentacji kokonu oraz dwóch robaków, które z niego wyskakują. Jak widać, dwa robaki są identyczne. To, co je odróżnia, to ich kolor. Jeden jest pomarańczowy, drugi jest jasno-zielony. Składają się one z dwóch elementów. Od spodu jest element gumowany, od góry jest tradycyjny plastikowy klocek LEGO. Ten gumowany element od spodu daje robaczkowi możliwość wykonywania skoków. Jeśli odpowiednio dociśniemy odwłok robaka i puścimy, to robak wykona skok. Same robaczki są dość średniej jakości. To, co mi się w nich nie podoba, to to, że są one tak bardzo jednobarwne. No, tutaj na tym odlewie na przykład widać rysy ząbków, natomiast ponieważ nie ma tutaj żadnych nadruków, nie są one białe, tylko cały ten element jest zielony, no to dość ciężko stwierdzić, z czym naprawdę mamy do czynienia. Oczywiście identyczna sytuacja jest z robaczkiem pomarańczowym. Kokon prezentuje się tak, w zasadzie z każdej strony tak samo. Możemy go sobie otworzyć. Tak wygląda po otwarciu. Ogólnie gdyby nie ta czerwona barwa, to powiedziałbym, że kokon ten jest bardzo podobny do kokonów, jakie znamy z filmów z serii Obcy. Po prostu podobny sposób otwierania, podobny wygląd. Naprawdę fajnie, fajnie to wygląda. No, nasze robaki oczywiście możemy schować do środka, żeby mogły się zaczaić na zbliżającą się machinę kroczącą naszych bohaterów. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki. Minifigurka bohatera Rocka oraz minifigurka bohatera Surge'a. Zobaczcie, jak oba robociki prezentują się z każdej ze stron. Jak widać, są identyczne i to, co je odróżnia, to kolor poszczególnych elementów. Jeden jest koloru złotego, drugi jest koloru niebieskiego.
Obaj bohaterowie mają opancerzone torsy, a także są uzbrojeni w pistolety energetyczne, swoją drogą z których można strzelać. Wystarczy nacisnąć ten szary element. Postaram się teraz dla Was wystrzelić, żeby sprawdzić ten pistolet w działaniu. Udało się. I muszę Wam powiedzieć, że zasięg wystrzału jest całkiem spory. Ta kropka jednostudowa 1 na 1 poleciała mniej więcej na 2 metry. Same figurki są troszeczkę większe niż tradycyjne ludziki LEGO. Zobaczcie, jak wygląda to porównanie. Także co najmniej o półtorej głowy zwykłego ludzika robociki są wyższe. Jeśli chodzi o ich jakość wykonania, to w sumie jestem bardzo zadowolony. Zobaczcie, ile na elementach jest detali. Widać tutaj jakieś siłowniczki, jakieś otwory, śrubki, elementy szkieletu robota. Także pod tym względem wszystko wygląda bardzo ładnie. No natomiast nie mogę się nie przyczepić do tego, że wszystkie te elementy są jednobarwne. No i wygląda to dość mizernie. Zresztą podobny zarzut miałem do robaczków wyskakujących z kokona. Ale ogólnie sami bohaterowie są zrobieni bardzo przyzwoicie. A teraz czas na danie główne tego zestawu, czyli machinę kroczącą. Oto i ona. Obejrzmy ją sobie dokładnie z każdej ze stron. Gabarytowo wyszła całkiem spora. Jest długa oraz wysoka na 20 cm, szeroka na 25, głównie ze względu na dość szerokie skrzydła. To, co mi się pierwsze rzuciło w oczy, to przepiękna i ładnie dobrana kolorystyka tego zestawu. Tutaj bardzo mi się podoba, że większość głównych elementów robota jest wykonana z czarnych oraz ciemnoszarych elementów, czyli takich, z jakich mechaniczne elementy powinny być zrobione. No, czyli dominuje tutaj ten kolor czarny, który powiedzmy, że symbolizuje smar, oraz metaliczny, który odpowiada za części metalowe. Na tych elementach bardzo ładnie prezentuje się niebieski pancerz.
Poza tym bardzo fajne jest to, że większość tych elementów ma na sobie bardzo dużo detali. Na przykład przypatrzcie się tym stopom. Są tutaj jakieś wloty powietrza, jakieś otwory, linie gięcia poszczególnych elementów. Naprawdę wygląda to fantastycznie. Pod kątem wizualnym ten model to naprawdę pierwsza liga. Zanim przejdę do dalszej części recenzji, umieszczę Rocka oraz Surge'a w swoich kabinach. Kabina Rocka jest na górze, kabina Surge'a jest na dole. Aby robociki zamontować przy sterach, najpierw musimy wyciągnąć im z rączek pistolety i zamocować je na maszynie kroczącej. Jeden w tym miejscu, drugi w tym miejscu. Oto kabina Surge'a. Podnosimy jej szybkę do góry i żeby zamocować minifigurkę, musimy umieścić ten bolec w tym otworze. Udało się. Zamykamy szybkę. Prezentuje to się tak. Przechodzimy do kabiny drugiej minifigurki. Otwieramy szybkę. Mocujemy minifigurkę i zamykamy szybkę. Model bardzo mi się podoba pod kątem funkcjonalności. Ma on ogromną ilość więzów ruchomych, które zapewniają mu dużą pozowalność. Noga tylnia na przykład zgina się aż w trzech miejscach. Przy stopie, w kolanie, a także przy tułowiu. Natomiast noga przednia zgina się aż w czterech miejscach. Przy stopie, w dwóch więzach środkowych, a także przy korpusie głównym. Wszystkie te więzy zapewniają, że ilość pozycji, w których możemy ustawić naszą maszynę kroczącą, jest naprawdę ogromna.
Poza tym bardzo ładnie wygląda oraz sprawuje się uzbrojenie naszego robota. Maszyna krocząca jest wyposażona w rakiety, tutaj po prawej stronie, a także w działo główne, z którego można oddać strzał, naciskając ten zielony element. Zobaczcie, postaram się wystrzelić. No, tutaj już siła rażenia jest naprawdę bardzo duża. Kulka doleciała aż do ściany, która od tego stolika jest odległa o jakieś 4 metry. Także <laughs> naprawdę uzbrojenie sprawuje się świetnie. No oczywiście najciekawszą funkcją bawialną jest możliwość odłączenia górnej części robota, która staje się samodzielnym myśliwcem latającym. Przyjrzyjmy mu się nieco bliżej. Jak widać, myśliwiec jest uzbrojony w 4 rakiety. Znajdują się one tutaj, tutaj, tutaj oraz tutaj. Moim zdaniem, chociaż konstrukcja jest dosyć prosta, to sam myśliwiec prezentuje się całkiem nieźle. A oto dolna część naszej machiny kroczącej, bez jej górnej odejmowalnej części skrzydlanej. Jeśli o mnie chodzi, to teraz ten kształt przypomina mi jakieś czworonożne zwierzę, które ma krótkie tylne łapy i bardzo długie i duże łapy przednie. Natomiast kształt ten nie kojarzy mi się w tym momencie z żadnym konkretnym gatunkiem. Jeśli macie jakieś skojarzenia co do tego, jakie zwierzę robot ten może przypominać, to piszcie o tym w komentarzach. Sam robot bez części górnej może nie prezentuje się tak okazale jak z częścią górną, no ale i tak całość wygląda bardzo ładnie.
Powoli zbliżamy się do końca recenzji, dlatego ja może jeszcze raz złożę i położę obok siebie wszystkie elementy tego zestawu. Kokon oraz dwa robaczki. Mój pierwszy kontakt z Hero Factory uważam za bardzo udany. Zestaw 44028 bardzo mi się spodobał i zachęcił do kolejnych zakupów z tej serii. Na dziś to już wszystko. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i udostępniajcie moje materiały. Zapraszam też do polubienia mojego profilu Klocki Kanał na Facebooku. Ja się dziś żegnam. Do następnego materiału. Cześć!